LPS Planet Win LPS Crymynaly Group. LPS Crymynaly Group. No dobrze, córeczki. Idźcie na plac zabaw się pobawić. Ui, super! Au! No poczekaj! Uuu. Ui, hej! Cześć! Wreszcie przyszłyście. Tak, namawiałyśmy tatę cały dzień, ale wreszcie przyszłyśmy. Właśnie. Czekałam tu na was. Myślałam już, że moja mama zabierze mnie do domu, a jednak nie. Uhu, uhu. Świetnie, to bawimy się? No jasne, a po co tu przyszłyśmy? Żeby stać i gadać? <laughs> No serio, zaczynamy, no. Chodźcie. To co robimy? Może sobie coś kupimy? Nie, my nie mamy pieniędzy. A, szkoda. No trudno, to chodźmy się pokręcić. Właśnie. Au, po dwie osoby. No, to najpierw ja i ty. Okej. Czekaj się, au! <laughs> Ja się tu nie zmieszczę razem z tobą. Chwilę, mam pomysł. Najpierw my razem, potem ty, potem ty. I my będziemy kręcić. Okej, to ja kręcę najpierw. Uhu, ui, uu, au! <laughs> Au! Teraz ja, teraz ja. Dobra. 10 minut później. Na serio, superowa zabawa, mówię wam. Kochanie, idziemy już do domu. O, przepraszam, muszę już iść. Trudno, bawimy się same. No dobra, cześć. Chodźmy, kochanie. Może znajdziemy innego przyjaciela. No i jak wtedy? Super było! Myślałam po prostu, że się przewrócę z wrażenia. <laughs> Zejdźmy na dół.
Au! Oj, a! Au, uważajcie trochę. Przepraszamy, nie chciałyśmy. To przez przypadek. No właśnie, sorki. A, z jednej strony to nic nie szkodzi. No właśnie, no to po co się tak denerwować? Kochanie, idziemy już do domu. Tato, poznałam nowe przyjaciółki. Ale musimy już iść. Cześć. Do jutra. Hej. Na szczęście jeszcze ja jestem. Możemy się razem trochę pobawić. Okej, to w co? Może w chowanego? Okej. Lubicie się bawić w chowanego? No bardzo. Kochanie. O nie, to chyba moja mama. Chodź, kochanie, idziemy już do domu. Ale ja przed chwilą poznałam przyjaciółki, chciałam się z nimi pobawić. Ale musimy już iść. Tata zrobił już obiad. O, sorry, przepraszam, naprawdę, nie, to nie moja wina. Jutro się spotkamy, cześć. Wszyscy uciekają. Z nikim się nie pobawimy. O, może tutaj znajdziemy kogoś? Właśnie. Uhu, uhu. Córeczko, chodź już. Tato, jeszcze nie chcę iść. Ale musimy. Jest już obiad. Cześć. Cześć. Kochanie. Hej, pobawicie się trochę z nami? Jasne. No właśnie. Super jest się bawić. To pobawimy się chwilę? No jasne. 5 minut później. Wow, wow, wow. Świetna zabawa. No, ała. Au! A wy ile macie lat? Ja 2, a ja roczek. Ja tam. Co tam? Różnica wieku.
Dzieci, idziemy do domu. Musimy już iść. Zaraz będzie obiad.
Co? Już? Tylko 5 minut się bawiliśmy.
No to co? Zaraz będzie obiad. Chyba nie chcecie, żeby glony z sosem wam wystygły.
Ale przecież mamy mikrofalówkę.
Ale się zepsuła, bo chciałem podgrzać nasze jedzenie, no i wysiadła. Niestety.
To jak teraz zjemy?
Są jeszcze trochę ciepłe, więc chyba nie chcecie jeść zimnych.
To musimy lecieć! Cześć!
Do widzenia.
Do widzenia! Nudy, wszyscy poszli. Teraz to już się nic nie dzieje.
Nudy. Cześć, dziewczynki. Kim pani jest? Jestem Rixie. Prowadzę sklep specjalnie dla dzieci. Są w nim zabawki, książki i różne rzeczy. Super! Właśnie! Jeśli chcecie, możecie ze mną do niego pójść. Tak, oczywiście. No to chodźcie za mną. Chodźmy! Idziesz? No, chodź. Chodźcie. Daleko jeszcze? Jeszcze kawałek. Albo nawet jesteśmy. A gdzie ten sklep? Właśnie. Zaraz się pojawi. Ja biorę wszystkie zabawki. Nie, bo ja wszystkie biorę. Ja. Nie ja. Dziewczynki, nie ma bez walki. No dobrze, zaczynamy.